Witajcie. Jadę teraz, słuchajcie, zgłosić stosunek do ministra znaczy inaczej. Nagrywam ten film jadąc autem, żeby zgłosić stosunek do ministra zdrowia. Bo wczoraj, słuchajcie, o godzinie mniej więcej 20, to była 22:40 do 22:42 miałem stosunek seksualny z kobietą. I teraz ja wiem, że od pierwszego trzeba rejestrować tę ciążę. Od pierwszego, tak, od pierwszego się rejestruje ciążę, a ta kobieta, co ja miał z nią ten stosunek, to ona wyglądała mi na nieodpowiedzialną. No bo kto to widział, żeby się po pierwszej randce się od razu zgodziła? Znaczy fajnie, że się zgodziła, ale ja sobie myślę, że ona tej ciąży to raczej nie zgłosi. A ja wiem, znaczy wiem, że ginekolodzy to zgłaszają ciążę, to wiem, ale problem jest taki, że jej mąż jest ginekologiem. Także raczej pewne, że ona mu raczej nie zgłosi. Także <laughs> ginekolodzy w ogóle wziąłem, kupiłem dżin, bo na początku żem przedstał, że ich chłop jest ginekologiem. Sobie myślę, co ma dżin i ekolog, nie, że ginekolog. A to nie, to okazało się, że ich chłop jest ginekologiem. Także chciałem nadmienić, no bo ona nie zgłosi na pewno tej ciąży, ale chciałem nadmienić, że ten stosunek był zgodny z zasadami nowymi. Do pana ministra jest edukacji i ejakulacji chciałem powiedzieć. Bo nowe zasady są takie, że bez przyjemności, no i my właśnie bez przyjemności my w ogóle się tego robili my to. I w celu tylko i wyłącznie tej rekreacji my to zrobili. I nawet w trakcie wykonywania ruchów prykcyjnych, tak, prykcyjnych, bo nie pomyliłem się, bo gówniarze wykonują ruchy frykcyjne, a doświadczeni starsi mądrzy kochankowie wykonują sobie spokojnie ruchy prykcyjne i w czasie tych ruchów nawet, żeby nie odczuwać przyjemności, to my mieli włączone TVP Info. I w ogóle my odkryli taki sposób jeszcze, co zrobić, żeby nie odczuwać przyjemności, a w trakcie ruchów prykcyjnych. I ona zamknęła oczy, żeby nie odczuwać przyjemności, i zamknęła oczy i zaczęła słuchać pierdolenia Jarosława Kaczyńskiego. A ja też zamknął oczy i zacząłem sobie wyobrażać spuściznę intelektualną ministra Czarnka. I fajnie było, bez przyjemności w ogóle, także jak żeście nie próbowali, to jeszcze macie szansę, do się. Słuchajcie, trzymajcie się, zwłaszcza ci, co nie mają TVP Info, no bo ja wiem, jak to musi być, no to każdy stosunek musi odbywać z przyjemnością wbrew zasadom, to musi być straszne. Ja wam powiem, że jak ja bym nie miał TVP Info, to ja bym się chyba na śmierć zastosunkował. No, ale mam, także korzystam w umiarze i z przyzwoitością. Hej!